Projekt Zmiana. O edukacji inaczej.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Dzisiaj startujemy po raz kolejny z 20. Edukwadransem.
Dobry wieczór, witamy wszystkich Was bardzo serdecznie. Bardzo się cieszymy, że już 20. odcinek naszej miniserii.
Słuchajcie, to już 20 tygodni, aż się nie chce wierzyć, że jeszcze się, <coughs> przepraszam, na wizji nie pokłóciliśmy, ale chyba dzisiaj ten moment nastąpi, bo dzisiaj wybraliśmy sobie taki, powiedziałabym, dosyć szczególny temat. Temat, który, no właśnie, może budzić wiele kontrowersji i chcielibyśmy dzisiaj po prostu porozmawiać o cancel culture, czyli o kulturze unieważniania. Arturze, jesteś gotowy do naszego dzisiaj ringu, pojedynku na argumenty?
Wiesz co, nie wiem, czy jestem gotowy, ale gdzieś tam czytając te materiały na temat właśnie kultury unieważniania, mam mnóstwo wątpliwości, szczerze mówiąc, i chętnie się z nimi podzielę.
Ale zacznijmy może od tego, czym jest cancel culture, czym jest kultura unieważniania i może jeszcze taki wątek, bo słuchajcie, jakby wprowadzeniowy. Wiecie o tym, że tworzymy przestrzeń projektu Zmiana tego naszego Edukwadransa o edukacji inaczej, właśnie w duchu takim, żeby przywoływać tematy, które pojawiają się w życiu, no właśnie w tej rzeczywistości, w której funkcjonujemy. Staramy się wyłapywać te rzeczy, które wydaje nam się, że gdzieś w tej dyskusji, w szkołach, w klasie, w rozmowach z dziećmi, z młodzieżą, powiedziałabym dzisiaj może bardziej, są czasem nieobecne, więc staramy się to wyłapywać i też to podbijać. I takim tematem na dzisiaj właśnie jest ta kultura unieważniania. Coś, co dzisiaj jest, słuchajcie, bardzo obecne tak naprawdę w naszym życiu w różnych wymiarach. No i właśnie, czym jest, Arturze? Może ciebie wywołam teraz.
Słuchaj, w największym skrócie to bym powiedział, że to jest coś, co nazywamy tak potocznie odsądzaniem od czci i wiary. Tak bym zaczął. Znaczy, ta kultura unieważniania daje części z nas przynajmniej przywilej, czy też prawo do tego, żeby uznawać, że osoby, które reprezentują pewne poglądy, albo mają jakiś inny światopogląd niż nasz, albo nie wiem, spotykają się z osobami, które mają inny światopogląd niż nasz, no powinny zostać gdzieś tam wypchnięte poza tą sferę dyskusji publicznej, nie powinny brać udziału w ogóle w rozmowach, które są prowadzone, nie powinny, nie wiem, uczestniczyć na przykład w wymianie poglądów podczas otwartych dyskusji i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Najkrótsza definicja, jaka przychodzi mi do głowy po lekturze.
To ja jeszcze taką przewrotną podam historię do tego, znaczy moim zdaniem taką troszeczkę, taką, która mnie zaciekawiła, kiedy zaczęłam czytać o tej kulturze unieważniania, bo oczywiście jak dalej pójdziemy już, że tak powiem, w las z tym tematem, to pewnie każdy z nas zda sobie sprawę, że prawdopodobnie zaobserwowaliśmy to zjawisko. W każdym razie w jednym z artykułów, który czytałam, było takie porównanie, że kiedyś, bo w ogóle kultura unieważnienia, ona bardzo mocno łączy się ze światem cyfrowym, z internetem po prostu, z mediami społecznościowymi z jednej strony.
Znaczy ona w ogóle, Oktawia, wejdę ci w słowo, ona w ogóle jakby została dostrzeżona dzięki temu, że mamy media elektroniczne. Wcześniej nie patrzyliśmy na to w ten sposób.
Tak. Tak, ale jakby media wzmacniają te działania i też można dodać, że od 3 lat to pojęcie gdzieś w naszym języku funkcjonuje, tak przynajmniej ja wyczytałam w różnych materiałach. Ale chciałam powiedzieć o tej historii, że było takie porównanie, że kiedyś, jeżeli no, odniosę się do kobiet, ostatnio Artur wie, że mam takie zacięcie feministyczno <laughs> broniące coś tutaj tak mocno we mnie, że tak powiem, zaczęło sobie funkcjonować. W każdym razie kiedyś jak były czarownice, jak były kobiety po prostu, które gdzieś społecznie w swoich miejscowościach no, nie były dobrze widziane, to po prostu je z tych miejscowości, tak czytałam w artykule, wyganiano, no i po prostu były skazane na <clears throat> opuszczenie tej społeczności. Ja nie będę mówiła o paleniu czarownic, tylko mówię o kobietach, które po prostu gdzieś tę społeczność wykluczała, wyrzucała, ale te osoby były w stanie po prostu zacząć nowe życie w nowej rzeczywistości, w nowej społeczności. Przeczytałam jakby taki komentarz, że właśnie kultura mediów społecznościowych czy kultura unieważniania w mediach społecznościowych nie daje szansy, kiedy unieważnimy kogoś, w cudzysłowie, nie daje szansy właśnie w ogóle na funkcjonowanie w pewnym sensie. Z takich historii tobie znanych to właśnie, gdybyśmy mieli przykład podać cancel culture, to co byś przypomniał?
Wiesz co, dwie rzeczy mi przychodzą do głowy. Pierwsza z dziedziny polityki ogólnoświatowej, wykluczenie Donalda Trumpa z mediów społecznościowych właśnie przez właścicieli tychże mediów.
Kiedy miał kilka milionów followersów, to jeszcze trzeba dodać.
Tak, dokładnie tak. Oczywiście on próbuje sobie z tym radzić, zakładając za grube pieniądze niezależny portal, na którym społecznościowo można się komunikować, w związku z czym jakby no to jest tego typu szarża, ale to jest pierwszy przykład. Ale drugi przykład, myślę, dużo ciekawszy i on się wiąże bardzo mocno z tym, czego doświadczyliśmy w pandemii. Otóż niejaki Elon Musk, czyli też no, fanatyk technologii, wizjoner i człowiek, który no, w niesamowity sposób jest takim, powiedziałem, orędownikiem nowych technologii i różnego typu nowych trendów, skupia, słuchaj, wokół siebie grupę profesorów z różnych uczelni na świecie, którzy no z tytułu tego, że mieli nieco inne poglądy niż te poglądy właściwe i przypisane od lat w wielu uniwersytetach na całym świecie, no zostali, delikatnie mówiąc, wyproszeni z tego gremium profesorskiego i musieli sobie znaleźć jakieś miejsce dla siebie. No i właśnie Elon Musk tworzy im taką przestrzeń, taką platformę dyskusji, dając im jednocześnie możliwość oczywiście dotarcia do bardzo wielu odbiorców na całym świecie. To takie dwa przykłady, które mi przychodzą do głowy z różnych dziedzin, ale myślę, że ciekawe.
To ja jeszcze dodam trzeci. Słuchajcie, kultura unieważniania pojawia się też w kontekście antyszczepionkowców. Też znajdujemy takie przykłady, gdzie osoby, które zakładały właśnie profile w różnych mediach społecznościowych i na tych profilach publikowały treści antyszczepionkowe, po prostu były blokowane. Taka chyba była też polityka między innymi Facebooka, tak mi się wydaje. To jest też to, co dzisiaj pojawia się w kontekście no właśnie wojny choćby w Ukrainie. Też wszystkie takie, to też to jest moja lektura z ostatnich tygodni różnych mediów, że też te treści, które są ukazującymi właśnie Rosję nie jako okupanta, agresora, też są w różnych mediach po prostu blokowane, żeby ta narracja właśnie wojenna czy taka rosyjska po prostu się nie była upowszechniana. I teraz tak, wywołam, jakby doszliśmy do momentu, że zobaczcie, Artur pokazał jakąś taką perspektywę, powiedziałabym mniej lub bardziej, w zasadzie ja też mniej lub bardziej pozytywną i bardzo mocno dyskutowaliśmy o tym przed wejściem na wizję, czy kultura unieważniania po prostu sama w sobie z założenia jest zła, błędna i po prostu niewłaściwa. I pierwsza moja myśl w ogóle, kiedy słyszę kultura unieważniania, jeszcze może pociągnę ten wątek, ja ją sobie przekładam trochę czasem też na to, z czym borykają się młodzi ludzie dzisiaj w sieci. Mówię też o tym, jak działają rówieśnicy, że też wykluczają bardzo często właśnie w mediach społecznościowych, blokują profile, bo o takich sytuacjach słyszałam jako nauczycielka, jako dyrektorka. No taka sytuacja budzi mój ogromny sprzeciw, budzi opór i powiedziałabym, że ta kultura unieważniania w tym sensie, że ja blokuję kogoś, z kim jestem, społecznie funkcjonuję, no jest zła. Ale właśnie, Arturze, jeżeli popatrzymy sobie na kwestie proputinowskie czy szczepionkowe, to co myślisz?
Jest to kwestia jakby tego, co jest związane.
Mieliśmy się kłócić, słuchaj.
Tak, ale to wiesz, nie wiem, czy to kwestia kłótni, ale tak, jeśli chodzi o tematy związane ze szczepieniami, tutaj nie jestem jakiś ortodoksyjny w tej sprawie, w tym sensie, że nie chciałbym jakby zwracać uwagi na to, że jak ktoś myśli inaczej, to po prostu powinien być z czegoś wykluczony.
<laughs>
Nie mam takich poglądów i nigdy ich nie miałem od początku pandemii, ale myślę sobie, że jak patrzę na przykład na to, co się dzieje w Rosji i na to, w jaki sposób agresor, czyli Putin, atakuje niewinnych ludzi w Ukrainie, no to tutaj widzę pewne zastosowanie tej kultury unieważniania i chętnie, chętnie bym się podpisał pod takim wdrożeniem tego mechanizmu właśnie w kontekście tego, co robią Rosjanie, co robi Putin. Drugi element bliższy nam w sensie wywodzący się z Polski. Od kilku lat mówi się o tym, że rosną w siłę ruchy narodowców, ruchy no takie, które mogą budzić niepokój z punktu widzenia tego, jaką aktywność prezentują, jakie poglądy głoszą. I tutaj też, szczerze mówiąc, nie obawiałbym się takiej sytuacji, w której ta kultura unieważniania, czy ten proces zmierzający do kultury unieważniania, no jednak zostałby wprowadzony. No bo jeżeli mówimy o sytuacji, w której pod pełnym, tak powiem, pod akceptacją rządzących odbywają się marsze, podczas których palone są domy w centrum Warszawy, bo rzucane są jakieś zapalone substancje do nich, no to chyba jakby ta nasza kultura wymaga pewnych korekt i chyba należałoby uruchomić jakieś mechanizmy, żeby przeciwdziałać takim zachowaniom, bo takie zachowania przecież mają miejsce no co roku, można powiedzieć, tego typu rzeczy się dzieją, prawda?
Mhm. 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 Ja myślę sobie, że poszliśmy już dalej właśnie z tym tematem, ale zobaczcie, zawieźmy się może już nawet nie na kulturze całej unieważniania takiej, która jest, ten ma taki, powiedziałabym, może nie rodowód internetowy, ale jednak bardzo mocno gdzieś w tych mediach działa, ale właśnie myślę sobie, że warto w ogóle dzisiaj, no właśnie, w pracy z młodzieżą szczególnie temat wykluczania, unieważniania, podkreślę to raz jeszcze, po prostu poruszać. Wydaje mi się, że dzisiaj, szczególnie w świecie, no właśnie, młodzi ludzie funkcjonują w mediach społecznościowych, nie w tych, co my, tak do końca, ale też, tak jak powiedziałam wcześniej, to moje doświadczenie gdzieś w pracy z młodymi ludźmi pokazywało, że bardzo często właśnie to wykluczenie, to unieważnienie gdzieś w mediach społecznościowych to było tak bolesne i bardzo często też przez nas dorosłych zupełnie niedostrzegane, bo my jakby nie zdawaliśmy sobie sprawy, mówię, nie zdawaliśmy sobie sprawy w tym kontekście, że dla nas media społecznościowe często no jesteśmy w nich, ale nie jesteśmy, jest bardziej taką ścianą chwały, bym powiedziała, Facebook, pokazujemy coś świetnego, robimy jakby rzadko kiedy dorośli, których znam, zwracają uwagę na to, że jednak, wiecie, te relacje gdzieś mogą być poprzez w jakoś świecie cyfrowym bardziej lub mniej głęboko budowane. Dla młodego człowieka myślę, że to jest dużo, dużo ważniejsze, bo to jest kwestia tego, czy jest się akceptowanym, jak się wygląda, jakie się komentarze właśnie dostaje, czy też właśnie, czy ktoś mnie banuje, blokuje i wyrzuca ze sfery swoich znajomych. Więc ja bym chciała podbić ten wątek. Ja myślę, że tutaj pewnie ty masz też więcej do powiedzenia, bo tymi kwestiami cyfrowymi też się zajmowałeś, ale myślę, że to zjawisko, no właśnie, warto chyba o tym rozmawiać, prawda?
Mhm. Myślę, że tak. Jestem pewien, że tak. Nawet nie z tego punktu widzenia takiego świata cyfrowego, w który zanurzeni bardzo mocno są młodzi ludzie, ale myślę sobie, że wszystko to, co się dzieje w tym obszarze, powoduje niestety bardzo dużą polaryzację, jeśli chodzi o poglądy, jeśli chodzi o nastawienie młodych ludzi.
Mhm. Mhm.
My w szkole dzisiaj nie szczególnie zajmujemy się tym, żeby nad tymi tematami pracować. Znaczy nie rozmawiamy o tym.
Mhm.
Jest kilka bardzo ciekawych projektów, które zajmują się tym od strony na przykład prowadzenia cyklicznych debat oksfordzkich.
Mhm.
Ja w Tarnowie mamy taką świetną inicjatywę prowadzoną przez mojego kolegę Marcina Lewandowskiego, którego serdecznie zresztą pozdrawiam.
Mhm.
I on od wielu lat zajmuje się właśnie takimi działaniami, które mają na celu pokazanie, że różniąc się w różnych sprawach, można ze sobą rozmawiać. I to wydaje mi się bardzo, bardzo cenna aktywność, która powinna w szkole występować na stałe, nie tylko jako dodatkowy element, że tak powiem, przyniesiony przez organizację z zewnątrz, która akurat się w tym specjalizuje, ale wydaje mi się, że to wszystko, co dzieje się na poziomie relacji i szacunku do drugiego człowieka, co wiąże się przecież no, z tym, co się dzieje w sieci, czyli z wszechogarniającym hejtem, z piętnowaniem ludzi, z taką agresją rówieśniczą wśród osób młodych, no to są wszystko te elementy, które gdzieś nam się składają na ten jeden duży obrazek, który koniec końców powoduje, że ta kultura unieważniania rośnie w siłę.
Mhm.
I w tym wymiarze ta kultura unieważniania dla mnie jest czymś absolutnie złym, tak? To znaczy blokowanie się w tej sprawie i mówienie, że jak ktoś myśli inaczej albo ubiera się inaczej, jest B. To działa wtedy negatywnie. Ale tak jak powiedziałem, są też takie sytuacje, w których widziałbym dla tego zastosowanie.
To ja jeszcze podbiję już na zakończenie, bo też umówiliśmy się, że Edukwadrans dzisiaj będzie kwadransem, więc podbiję jeszcze temat unieważniania też w przestrzeni pokojów nauczycielskich. Niestety ostatnio, i to zarówno jakby indywidualnie i też razem w pracy z nauczycielami, bardzo często słyszymy o tym ostracyzmie, którego doświadczają szczególnie osoby aktywne w naszych pokojach nauczycielskich, osoby, które gdzieś próbują zmieniać metody, sposoby pracy z młodymi ludźmi, pracować po prostu w sposób angażujący. Więc myślę sobie, że być może tutaj to jest też temat do rozmów, ale być może bardziej do refleksji, jak my funkcjonujemy w swoich społecznościach. I mówię też o tym dlatego, że już za 14 dni czy 15, Arturze, premiera 7, za 14 dni premiera naszego pierwszego kursu internetowego, pierwszego, bo za chwileczkę będzie kolejny, kursu dla dyrektorów, wicedyrektorów szkół właśnie o tym, jak dbać o budowanie kultury, w ogóle jak budować kulturę współpracy w szkole.
14, 14, 14.
Ja nie ukrywam, że nasze ostatnie właśnie doświadczenia pokazują, że z jednej strony wiemy, że współpraca ważna, a z drugiej strony bardzo często słyszymy od dyrektorów, wicedyrektorów, że są tak zmęczeni pracą tą papierkową, że po prostu czym ja się będę zajmować? Ja nie mam czasu w ogóle rozmawiać z ludźmi. I nie negujemy tego, ja będę już mówiła z pozycji ja to rozumiem doskonale, że dzisiaj czas dla dyrektorów jest bardzo, bardzo trudny i dla wicedyrektorów również, dla nauczycieli zresztą też, ale słuchajcie, przychodzimy z tym kursem, żeby pomóc, żeby podpowiedzieć, na co zwrócić uwagę. Nie żeby was ewangelizować i mówić, jak macie żyć, ale właśnie po to, żeby pomóc, żeby lepiej się nam wszystkim funkcjonowało, bo powiem szczerze, z własnego doświadczenia też mogę powiedzieć, z tych spotkań wszystkich gdzieś tam w Polsce z dyrektorami, też znam sytuację, gdzie no właśnie grono zaczęło troszeczkę unieważniać dyrektora w pewnym sensie, spychać go na margines i takie sytuacje też są możliwe, więc szukajmy też tych dróg dojścia do ludzi i słuchajcie, zapraszamy Was do tego, żebyście śledzili to, co robimy i żebyście dołączyli też do naszego webinaru.
Tak jest, zapraszamy na naszego YouTube'a, gdzie publikujemy też nasze filmy i pod tym filmikiem z dzisiaj podrzucimy Wam materiały na temat kultury unieważniania, bo uznajemy obydwoje, że to jest temat ważny. Jednym edukwadransem nie rozstrzygniemy, czy to jest coś, czym powinniśmy się zajmować dziś, jutro i pojutrze, ale na pewno warto przeczytać i zastanowić się nad tym zjawiskiem i zastanowić się, w jaki sposób pracować z młodzieżą, pracować z dzieciakami, żeby nie było takich sytuacji, które będą krzywdzące dla kogokolwiek.
I słuchajcie, temat na pewno powróci, bo te tematy, które poruszamy, wrócą w kursie dla nauczycieli. Zobaczycie już za moment, bo Na razie mówimy o premierze tego dyrektorskiego, ale za moment będzie nieco więcej i to będą na pewno tematy bliskie życiu i temu, o czym tutaj w tej przestrzeni mówimy. Dziękujemy Wam za dziś bardzo serdecznie.
Trzymajcie się ciepło i śledźcie nas tam, gdzie możecie. Do zobaczenia. Spokojnego wieczoru.
Do zobaczenia.
Projekt Zmiana. O edukacji inaczej.